Ta wystawa w Muzeum Sztuki w Łodzi to jest dla mnie wielkie przeżycie, bo jest to chyba najciekawsze muzeum w ogóle, jakie znam.
Wystawa Sophie Thun pod tytułem Secret Performance, która będzie prezentowana w Muzeum Sztuki w Łodzi od 13 czerwca do 26 października 2025 roku, jest największą indywidualną prezentacją prac artystki do tej pory w Polsce. Wystawa ta przekracza trochę format normatywnie przyjętej wystawy indywidualnej, ponieważ punktem wyjścia do narracji jest połączenie ostatnio powstałych prac Sophie z wyborem prac z kolekcji. Artystka w ostatnich miesiącach pracowała nad wielkoformatowymi odbitkami, które ustawione są w przestrzeni wystawienniczej w formie instalacji. Zamontowane są na metalowych stelażach i wypełniają przestrzeń. Te wielkoformatowe prace skupiają jej zainteresowania artystyczne, na które składają się kwestie autoreprezentacji, kwestie pracy z archiwami, kwestie przenoszenia miejsc, dokumentowania oraz ujawniania mechanizmów produkcji fotografii analogowej.
W moim wypadku pierwszą decyzją jest zawsze rozmiar, że to muszę wymierzyć rozmiar ciemni, żeby wiedzieć, czy w ogóle będę w stanie zrobić takie powiększenie, bo mam zasadę, że jak powiększam to do rozmiaru 1 do 1, co rezultuje często w wielkich odbitkach albo robię stykówki. Byłam 2 razy na kwerendzie, więc mogłam grzebać w szufladach przez 2 tygodnie z Franciszkiem, Danielem, Bogdą i Pawłem, więc świetnymi ludźmi.
Wspólnie z Sophie dokonywaliśmy wyborów i przemierzaliśmy magazyny Muzeum Sztuki, aby wybierać z jednej strony fotografie analogowe, poczynając od lat 20. aż po współczesność, z drugiej strony szukać prac, które powstały w innych technikach, które mogą nam opowiedzieć o podstawowych elementach fotografii, takich jak światło, czas czy przestrzeń, które stanowią kontrapunkty i momenty zwrotne w przestrzeni wystawy.
Secret Performance to wystawa, która powstała w dialogu z kolekcją Muzeum Sztuki w Łodzi. Ta instytucja jest w posiadaniu wybitnego zbioru fotografii awangardowej, ale nie tylko, która była gromadzona w dużym stopniu przez Urszulę Czartoryską. Pomysł na wystawę wychodził z materialności fotografii, którą Sophie jest bardzo zainteresowana. W tym, że fotografia to papier, który się starzeje, niszczy, marszczy, ale że właśnie dzięki temu jest również obiektem. Służy do przenoszenia przestrzeni z miejsca na miejsce. Myśleliśmy początkowo, żeby zestawić pracę Sophie przede wszystkim z awangardowymi fotogramami, ale koncepcja wystawy urosła i jak widać, to jest blisko 30 artystów i artystek, którzy pozostają w dialogu z pracami Sophie i podkreślają wybrane właściwości tych dzieł. Wystawa oczywiście powstała również po raz kolejny we współpracy z Fotofestiwalem, co pozwala nam również kierować nasze projekty do publiczności tego ważnego łódzkiego wydarzenia.